Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów telewizji mdktv. Serdecznie, serdecznie Państwa pozdrawiam. Życzę wszystkiego dobrego, dobrego roku 2014. Bardzo się cieszę, że jestem tutaj z Państwem, że będę mogła dzisiaj zaśpiewać koncert. Koncert, który towarzyszył mi przez ostatnie lata. Są to piosenki z trzech spektakli teatralnych, z Białej Bluzki, z Kobiety Zawiedzionej i z Marleny. Niektóre piosenki, a jednocześnie jest to taki koncert, przy okazji którego opowiadam o swoim życiu zawodowym. Ze mną są wspaniali muzycy i serdecznie od nich też pozdrawiam. Życzę Państwu wszystkiego dobrego.
A ja jestem, proszę pana, na zakręcie. Jak szczęścia. Szabadabada, szabadabada, błyskotek, szabadabada, szabadabada, narkotyk, szabadabada, szabadabada, co uzależnia.
Johnny, w marzeniach pragnę mych, by dzień urodzin Twych trwał cały rok. Dlatego mówię sobie dziś, że jest fantastycznie.